Mazurskie second home na Twoich zasadach? Tak, to możliwe. Zaprojektuj swój dom marzeń nad jeziorem według własnego pomysłu. W otulinie lasów taborskich oraz w bezpośrednim sąsiedztwie jeziora Gil powstaje unikatowe osiedle domów jednorodzinnych. Skandynawska architektura z lokalnymi akcentami, najnowsze technologie oraz materiały najwyższej klasy. To jedynie początek naszej opowieści. Wspólnie z Tobą zaprojektujemy Twój dom w taki sposób, jakbyś układał klocki Lego według własnego projektu i aranżacji. Własny pomost dla mieszkańców oraz nieograniczone tereny zielone lasów Sosny Taborskiej dają Ci naprawdę dużo możliwości na spędzenie czasu na łonie natury. To tu, w otoczeniu lasów, łąk i jezior, odetchniesz od miasta, poczujesz klimat mazurskiej wsi i dowiesz się, co w trawie piszczy. Wycieczka rowerowa, spacer w lesie, a może kajak, sup lub kąpiel w jeziorze? Unikatowe położenie naszych domów zachęca do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Chodź, pokażę Ci, jak za dziewięć miesięcy będzie wyglądał Twój raj na ziemi. Zapraszam do kontaktu. Więcej informacji udzielimy Ci telefonicznie lub tu, na miejscu, w tym przepięknym mazurskim zakątku.